Dzień dobry, nazywam się Katarzyna Sowińska. Studiuję fizjoterapię w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej w Tarnowie. Moją planowaną działalnością gospodarczą jest Vege Truck. Jest to przede wszystkim mobilna kuchnia dla wegan, ale będzie ona również funkcjonowała stacjonarnie. Kuchnia będzie oparta na tradycyjnych i staropolskich potrawach, które zostały przez nas zapomniane. Znajdziemy w firmie potrawy z fasoli, topinamburu, karczochów, jarmużu, dyni, pasterniaku, brukwi oraz szparagów. Wszystkie te produkty będą wzbogacone bezglutenowymi dodatkami skrobowymi, czyli różnego rodzaju kaszami, gryką, prosem, amarantusem oraz komosą ryżową. Wege Kuchnia będzie funkcjonowała stacjonarnie na ulicy Szkotnik 2B w dni powszednie. Tam firma będzie posiadała własne miejsce parkingowe. A Vege Truck będzie funkcjonował mobilnie, wynajmowany na różnego rodzaju imprezy okolicznościowe, m.in. przyjęcia, pokazy i wesela, pod wskazanym adresem przez klienta. Cechami wyróżniającymi tą działalność będzie mobilność usług oraz możliwość degustacji wielu staropolskich dań, sałatek, zup, dań z białka roślinnego, a w tym wszystkim znajdziemy mnóstwo warzyw i owoców pochodzących od rodzimych rolników. Dostępna będzie również bezpłatna woda filtrowana, zakup świeżo wyciskanych owoców, kawa z mlekiem roślinnym, herbata w kilku wariantach smakowych oraz niespotykane wegańskie lody. Dodatkowo raz w tygodniu odbędą się warsztaty kulinarne, a po nich konsultacje dietetyczne. Codziennie będziemy oglądać kulinarne show w telewizji na kanale BBC pod nazwą Dirty Vegan. Koszt rozpoczęcia działalności wyniesie około 37 tysięcy złotych. Największym kosztem działalności będzie zakup food trucka oraz wynajem lokalu. Wyniesie to około 30 tysięcy złotych. Miesięczny dochód w pierwszym roku działalności będzie oscylował w granicach 8 tysięcy złotych, co w roku daje 96 tysięcy złotych. Największy przychód będzie z wynajęcia food trucka, warsztatów kulinarnych oraz ze sprzedaży dań. Koszty miesięczne związane z prowadzeniem działalności gospodarczej wyniosą około 5500 zł.
Zaś na początku działalności miesięczny dochód właściciela wyniesie około 2500 zł. Działanie promocyjne będzie polegało na pogadankach w szkole na temat zdrowego stylu życia oraz o warzywach i owocach, które zostały zapomniane w polskiej kuchni, obecności w mediach społecznościowych, prowadzeniu strony internetowej, a także promowaniu Vege Trucka w Dniach Tarnowa. Planuje się również czynne uczestnictwo w zlocie food trucków, a także w targach zdrowego życia w Krakowie. Z danych GUS wynika, że w 2007 roku statystyczny Polak zjadł około 77,6 kg mięsa, zaś w 2013 roku już 10 kg mniej. Mięso zastępowane jest przez inne produkty. Branża traci, a wegan jest coraz więcej. Sama liczba osób nie spożywających mięsa systematycznie rośnie. W badaniu CBOS z 2000 roku było ich 1%, natomiast w badaniu Instytutu Homo Homini na zlecenie Lightbox zdeklarowało się w ten sposób już 3,2 społeczeństwa. W Tarnowie istnieje tylko jedna restauracja funkcjonująca stacjonarnie. Jest to restauracja wegańska Zdrowa na ulicy Błonie oraz kilka restauracji stacjonarnych z kilkoma daniami wegańskimi. Jest to m.in. Obsesja Smaku na ulicy Krakowskiej oraz kawiarnia Sofa na ulicy Wałowej. Kalkulacja kosztów także potwierdza opłacalność tego przedsięwzięcia. Dziękuję za uwagę i zapraszam do głosowania na Vege Truck.